Event Straż Sąsiedzka, wydarzenie ze strażnikami parku i do tego jeszcze Oktoberfest. Wszystko w jednym tygodniu. Mnóstwo unikatowych itemków mamy do zgarnięcia, więc zaczynajmy. Zacznijmy od eventu policyjnego. Cały czas pamiętajcie oczywiście wszystkie możliwe radiowozy, a także oczywiście cały czas obowiązuje premia na wezwania policyjne. Dla zwykłych graczy jest to premia raz dwa hajs i raz dwa R P, ale jeżeli chodzi o graczy z G T A Plusem, to oni także mają premię raz dwa, przez co w poprzednim, a także tym tygodniu te premie się łączyły i dają premię razy cztery dla G T A Plusa. Ale pamiętajcie, że jest to ostatni tydzień tego eventu policyjnego, więc przez kolejne dwa tygodnie zwykli gracze nie będą mieli żadnej premii na misje policyjne, a G T A Plus będzie miał tylko i wyłącznie premię raz dwa. W poprzednim tygodniu mieliśmy możliwość blokowania stroju, który znajduje się po prawej stronie. W tym tygodniu nie ma już możliwości blokowania tego stroju. Jeżeli go nie zgarnąłeś, to żałuj, bo jest całkiem przyjemny. Ale, ale, jakby co, spokojnie, jest opcja, żeby zgarnąć podobny strój. Tak jak ten po prawej stronie był określony jako letni, no to ten po lewej jest określony jako zimowy i z krawatem. I właśnie w tym tygodniu możecie go zdobyć za wykonanie aktualnego wyzwania tygodnia, które każe wam układać trzy wezwania policyjne. Czyli po prostu odpalasz misję z własnego, osobistego radiowozu i robisz takie trzy misje i dostajesz w nagrodę właśnie ten strój zimowy, policyjny z krawatem. Warto przypomnieć, jak sytuacja wygląda z tymi strojami. Ten oto strój cały czas jest dostępny za kupienie policyjnego motocykla, ale jeszcze są powiedzmy trzy wersje tego stroju. Jest oczywiście wersja z krawatem, wersja zimowa bez krawata i wersja zimowa z krawatem. I te stroje jeszcze dostępne nie były. Ten oto strój takiego powiedzmy policyjnego normalsa był już dostępny, bez krawata, ale jest jeszcze wersja właśnie letnia zwykłego policjanta z krawatem i ona dostępna jeszcze nie była. Dalej jest także wersja bez krawata, ale zimowa, czyli z długim rękawem. I teraz właśnie da się zdobyć ten zimowy strój, ale z krawatem. Wszystko jasne? Mam taką nadzieję. Kolejny outfit, który możecie zdobyć, należy do strażników parku. W poprzednim tygodniu mieliśmy możliwość blokowania stroju, który znajduje się po lewej stronie, czyli ta wersja letnia bez krawata, a w tym tygodniu mamy do zdobycia ten strój, który znajduje się po prawej stronie, czyli wersja zimowa z krawatem. Aby go zdobyć, musicie kupić pojazd, który zwie się Park Ranger. Ale powiecie sobie, ee, kupiłem już ten pojazd w zeszłym tygodniu, żeby blokować poprzedni strój. Ten letni bez krawata. No to teraz mam kupić drugiego? Nie, jeżeli jesteś właścicielem pojazdu, to ten strój dostaniesz automatycznie na swoje konto po maksymalnie siedemdziesięciu dwóch godzinach od wejścia do gry. Jak możecie zauważyć, tego pojazdu nie kupiłem i strój mam u siebie normalnie w garderobie, bo dostałem go za to, że jestem posiadaczem tego pojazdu. Warto przypomnieć, że tak jak w przypadku strojów policyjnych, tutaj także mamy do czynienia z strojami, które dalej są ukryte w plikach gry. Mamy oczywiście strażnika parku Wersja zimowa bez krawata i strażnik parku w wersji letniej z krawatem. Czyli dwa stroje aktualnie mieliśmy już do zdobycia, w sumie jeden dalej mamy, a dwa kolejne są w plikach ukryte i za jakiś czas może je dostaniemy. I pozostał nam do omówienia Oktoberfest. Z okazji tego święta Rockstar mnóstwo itemków rozdaje za samo wejście do gry. Do waszej garderoby trafił strój alpejski. Znajdziecie go w kategorii stroje sezonowe. W specjalnych topach, a następnie w sezonowej kategorii znajdziecie te dwie koszulki. Pierwsza zwie się czerwona On the Pisswasser i druga czarna On the Pisswasser. I ostatni item w waszej garderobie znajdziecie w kategorii czapki świąteczne. Jest to taka oto, proszę państwa, kapeluszo, czapko, piwne coś. Mała uwaga jest taka, że ten oto kapelusz piwny jest dostępny tylko i wyłącznie na konsolach najnowszej generacji, czyli P S pięć i Xbox Series, a także na P C w wersji Enhanced. Na starej generacji tego nie znajdziecie. Powtarzam, dotyczy to tylko i wyłącznie tej czapki. I ostatni, powiedzmy, prezent to oznaczenie dla Titana dwieście pięćdziesiąt D, które zwie się po prostu Pisswasser. I proszę państwa, to tyle.